Ej, chłopaki, długo już tak idziemy, może zamieszkamy o tam w tej jaskini? No nie wiem. Zależy, co na to triceratopsy. My im zapewniamy ochronę i one nam. Też tak sądzę. Zatem gdzieś się podziewa wasza kryjówka? W tamtej jaskini, już za rogiem. Chłopaki, widzieliście to? Nie, to chyba była Fata Morgana. A co jeżeli nie? Chodźmy tam. Co ty? Stracimy najlepszą ochronę na świecie. A co jeżeli to nie Fata Morgana? A poza tym triceratopsy nigdzie nie uciekną. To nie są... No dobra, możemy w sumie zajrzeć. Dobrze, w porządku. Wy sobie tutaj odpocznijcie, a ja poszukam czegoś dla was do jedzenia. Może się was poczęstuję. Gdzie reszta twojej ekipy? Pewnie poszli szukać jedzenia. Zawsze o tej porze szukamy. Chłopaki? Ej, to wy? El Primo? Ej, obudź się, strażniku. Przepraszam, jestem wykończony. Ej, to wy chłopaki? Tak, ten strażnik tutaj nas uratował. Zawołam Obiego i Licza. Też są? Tak, zaczekajcie. Wow, nie wierzę, że się znaleźliśmy, właśnie. Ej, a wiecie może coś, gdzie jest Robotek, Ricky, Supreme albo Ryder? Niestety nie. Wędrowaliśmy długie równiny, jesteśmy głodni. Spokojnie, zaraz przyszykuję coś do żarcia, chyba. O ile chłopaki przyjdą. Jutro z rana będziemy szukać waszych kolegów. Złączymy siły i razem spróbujemy odbudować ten cały park. Odbudować? Tak. Dostaliśmy niedawno zlecenie, że mamy zbierać wojska i uporządkowywać dinozaury, bo niedługo tutaj powstanie nowy park, w sensie ten park zostanie unowocześniony. Nadal to będzie Jurassic Park, ale będzie większy, bardziej komfortniejszy i przede wszystkim dostępny dla każdego, bezpieczny, bez żadnych sabotaży ani zawodów. Zaraz, chcesz nam powiedzieć, że mamy łapać dinozaury? Czad! No to już dwa złapane.
Ej, Ricky, wiesz, gdzie jest wschód? Nie wiem, zaraz sprawdzę przy jakimś drzewie. Albo mchu. Tak, tylko że mech rośnie strasznie wysoko na tych drzewach. No niestety. Whip, whip, whip. Skanery wykryły dilofozaura. Co? Od kiedy masz takie skanery? Powiem ci później. Tak gdzieś się z dilofozaur, musimy uciekać. Mam pomysł, może za tym kamieniem. Dobra, chyba tu jesteśmy bezpieczni. Tylko czekaj, przecież mamy broń. Więc w sumie nie powinniśmy się bać dilofozaura. No tak, ale on pluje kwasem oraz paraliżuje przeciwników. Wiem, normalne dilofozaury tak nie potrafią, ale ci z Jurassic Parku coś przedobrzyli z nimi. Niestety tak. Czujesz to? Co czuję? To nie jest wcale kamień. To gniazdo. No teraz wkurzyliśmy tatusia. Wow, jesteśmy na górze. Tak, a dalej wodospad. Myślisz, że tutaj wypatrzysz Roboteka, Rikiego i całą resztę? Postaram się. Pip, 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 pip. Pip, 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 pip. Co jest? Ja. Uważaj, mam maczetę. Ryder, zdziwisz się, kiedy ci to powiem, ale skacz. Co? Uwierz mi. Czemu? Wodą. No cóż, przynajmniej żyjemy. No tak, ale pterozaury umią nurkować. Co? Nie, nurt jest na... Supreme! Ryder, słyszę cię. A ty mnie, Ryder? Co nurt nie znosi? Ała. T-Rex! Choć w tym przypadku Trilex. Och ty, pamiętasz mnie? Pamiętasz mnie? Ty! Ty! Pamiętasz, co było w 97, kiedy mnie znałeś? Zaraz za to zapłacisz! Teraz jestem większy i silniejszy oraz... Dokładnie jak w 97. Ryder. O matko. Nie znoszę kolejnej straty przyjaciela. Dobra, oni niech się biją, ja się gdzieś schowam. Moja maczeta.
Dobrze, że mam kombinezon, który wypłukuje wodę. Zaraz. Supreme! Supreme!